Cześć, witajcie, z tej strony ponownie Anihilatora, to jest Dark Souls dwa. Yy, powiem tak, spojrzałem troszeczkę, jak to wygląda z tymi plikami i definitywnie myślę, że dwudziestominutowy na razie, jeśli chodzi o Dark Souls, to, to jest limit. Yy, bo te pliki po prostu ważą zbyt dużo, no nie pamiętam ile dokładnie teraz już, ale z cztery giga ważył ten, za głośno zdecydowanie głośniki. Yy, z cztery giga zdecydowanie, no, cztery giga to zdecydowanie za dużo, nawet jak na plik, moim zdaniem, jak to się nazywa, dwudziestominutowy. No, ja to i tak długo uploaduję, więc nie chcę tego przedłużać powyżej tych dwudziestu minut. Tym bardziej, że najbliższe parę lokacji będzie niestety ciemnych, więc ach, trochę pod tym względem słabo. Tutaj niestety cheaterscy piromanci. Cheaterscy, no bo zaraz zobaczycie, jak u nich to wygląda pod względem e, poiza. No i są chyba bardziej irytujący niż gracze. Role robi w trakcie staggera i tak dalej, no. Prawdopodobnie powinienem najpierw duszę wydać, zanim to się udałem. Żeby w ogóle te drzwi otworzyć, bo tak może nie każdy to może wiedzieć od razu, aczkolwiek wymagane jest bycie hollowem. Jak jesteśmy człowiekiem, no to nie, nie otworzyłem tych drzwi, które przed chwilą otworzyłem. Yy, Lingering Frame, co? Bo tak nazywało. No tak, tylko że jak on nie stawia, to ja za bardzo nie mam jak do niego nawet podejść. Będzie troszeczkę backtrackingu mm, w tym odcinku. Do przodu raczej nie pójdziemy, w następnym też raczej bossa nie będzie. Zobaczymy. Może jak się szybko uwinę. Że jak będzie mi dawać ciągle ten, to jedno zaklęcie, no to nie dam rady się szybko uwinąć. O, dobrze, udało się go sprowokować. Jeszcze żyje dziadek, mam jakąś tutaj kość przygotowaną? Nie, że kość, coś do rzucenia się powiedzieć. Dobrze, może najpierw wyleczmy się, żeby wam bezpiecznie było. Ma chyba zaklęcie leczące też jedno. Trzeba uważać. O proszę, to niszczyło zbroję. Hmm, no nic, no to... Zastanawiałem, dlaczego mnie nie zatruł wcześniej, teraz już wiem dlaczego. To nie zatruła wcale. Żyję, żyję, żyję. <laughs> Na styk. Poprawiłem troszkę kamerę, no, no jest troszeczkę ciemna, mam wrażenie, szczególnie tutaj z mojej prawej strony. Niemniej jednak nie chcę dawać jej jaśniejszej, bo jak dam ją jaśniejszą, to, um, to poskutkuje tym, że... No tak, zdejmij to zbroję, no nic mi nie daje. Skutkuje to tym, że... Um, co chciałem powiedzieć? Będzie lepsze tak swoją drogą. Ranglejki, dobra, niech mam na razie ranglejki. Jak dam ją zbyt jasną, to dostosuję może tę jasność do obecnego świata, to będzie lipa, jeśli coś jakieś będzie się działo na ekranie. Nie po prostu za bardzo oświetli. Dobra, tu jest jeszcze jeden i jeszcze jeden na moich plecach niestety. Trochę ich tu będzie. Okej, okay, no to trzeba uważać. Oj, no niestety wlazłem w to. On tym spamuje z tego co widzę. To bije kuriozalny damage. Jest obszarówką w dodatku.
Trafisz mnie tu, trafisz, tak pamiętam jak byłem tutaj a moją drugą postacią chyba wczoraj. To oni po tych schodach jak najbardziej wchodzili. No napierdziela tą piromancją, nad niego się nie da podejść, no. To bardzo, a jak podejdziesz, to zaczyna unikać magicznie. Zdążę? Zdążyłem, dobra. Tylko staggera mu zapodać, będzie git, to nożykiem spamuje, widzę. No właśnie, nie mogę tam podejść, bo drugi się zagruje. Nie mogę podejść do tych drzwi za bardzo. Nie od frontu, muszę go stamtąd jakoś przegonić. No mówię, w tym odcinku następnym też za dużo raczej się nie będzie działo takiego do przodu, jeśli chodzi. Dużo backtrackingu będzie. Oj. Jeszcze rzucił to zaklęcie. No nie mogę, to są te kulki, co zostawią sobie w powietrzu, to nawet nie ma jak podejść do niego. No i następnym zostawił, no. Kurde, że też tak się ustawił, że ani go stamtąd przegonić, ani nic. Dobra, to sobie eksploduje. I nie widać. Jest od razu następną ustawiono, to za upierdliwy gościu, no. Mówię, oni są bardziej irytujący od graczy, naprawdę. Mm, okej. No właśnie, ledwo podeszłem do drzwi, on się już zagrował. Tego nie chciałem, to oczywiście przyjdzie do nas. Spokojnie, możemy go wyczekać. Trzeba wyczekać go mądrze w ogóle, jakoś dziwnie to się zacięło. Dobra, podejdź tu, niech on tu do mnie podejdzie. Okej, dobra, staggera zdążam w miarę szybko mu zapodać. Nożykiem może bić. A tak cheatersko trafiać to lepiej, żeby nie. Na to też trzeba uważać. Kamera działa, działa. Oglądać tam. I znowu kurde zostawia te kulki ze strony. No biją całkiem spory damage, więc można ich lekceważyć. Na pewno będą nas chyba odrzucać. No niestety tylko jedno ostre trafiło, to nie ma staggera. Jak? Ach. Poprawy trzeba niesolidne porobić. Dobra. I zobaczcie, no zrobił idealnie unik. Od razu, nie wiem, czy poison jakiegoś magicznego dostał. Bardzo szybko się otrząsł po ciosie w każdym razie. Backstaba chyba się mi w ogóle wkleić. Od tego trzeba się odsunąć. Leczmy się może kamyczkiem. To jest na szczęście już ostatni w tym miejscu, więc już go przegonimy, to jest luz. No i okej, udało się. Strasznie mało, strasznie mało dusz za niego jest. Naprawdę to jest żałuję, że tego czterysta pięćdziesiąt. To jest wzmocnienie do piromancji, aczkolwiek na tym etapie powinniśmy mieć płomień jak najbardziej wymaksowany. Więc to się nam nie przyda. No chyba chcemy ten drugi płomień wzmocnić, aczkolwiek to się nie opłaca. W sensie dwa płomienie piromancji w Dark Souls dwa. Mm, jeden zwykły, drugi taki jakby, który skaluje się z Hollowingiem, ale damage na nim jest nieznacznie większy. A biorąc pod uwagę fakt tego, żeby był skuteczny, osiągnął swoją maksymalną skuteczność, to musimy mieć maksymalny hollowing. Więc to jest pięćdziesiąt procent życia mniej. Do tego damy sobie jeszcze e, inny pierścień, który zwiększa kasty, to to jest e, tak naprawdę zostaje dwadzieścia pięć procent życia. E, coś mi brakuje, ale nie, dobrze jest. E, no tak, tylko czy oni się respili, nie pamiętam. Nie, oni się nie respili. Dlatego, że będę musiał tu, tutaj jeszcze wrócić. W złej kolejności tutaj przyszedłem. Najpierw powinienem wrócić się z powrotem do Drangleic. I myślę, że wtedy też z nim pogadamy. Bo on się nie respi, więc możemy się wrócić z powrotem. W ogóle błyszczący kamień tutaj wydrobił mi, więc będziemy mogli za niedługo sprawdzić. Co mam? Dwa mam, widzę. No to jak najbardziej będziemy mogli za niedługo sprawdzić, czy, czy co? Możemy już te falkiony sobie odmienić, że tak powiem. Dobra. Czy jeszcze nie mam czterystu zręczności, więc tak na spokojnie z tym. Zbroję wypadałoby naprawić, aczkolwiek na razie nie będziemy jeszcze z nikim walczyć. Zdobyliśmy klucz, czy nie? Czekajcie, żeby mi się nie... Nie, po demonie pieśni dostaliśmy ten klucz, prawda? Powinien, powinniśmy dostać klucz taki... Mm, hmm. Chyba ten to był. Nie wiem. Wydaje mi się, że dostaliśmy po demonie pieśni klucz, a powinniśmy móc teraz otworzyć sobie tą klatkę, co była przed lustranym rycerzem w tam w windzie, jak się do góry jechało. Tam, tam była klatka zamknięta jedna, z Milfanito jedną. Więc przejdźmy się tutaj. Gdybym montował, to dodałbym w tym momencie Elevator Music, bo tam ta winda jedzie naprawdę bardzo długo. <laughs> Nie wiem, czy jest jakaś dłuższa winda w serii Soulsów. Myślę o tym. Być może jest, aczkolwiek ja teraz sobie nie mogę przypomnieć. Hmm. No nie wiem. Może nie ma. Całkiem długa jest. Możemy sobie odesłać na dole, wrócimy kostką, bo mamy, mamy, dobra. Mam klucz uwięzionego, dobra, to nie jest ten, na który myślałem, że jest. O, tutaj widzimy. O! No nie każdy tak potrafi. I ona powinna sobie zniknąć i po jej zniknięciu możemy też wrócić tam, gdzie byliśmy wcześniej, no.
Najpierw powinienem tutaj podejść tak naprawdę, żeby to miało większy ład. Kolejność wykonywania. Pierścień umarłych. Jak jesteśmy hollowem i założymy ten pierścień tak jak teraz, to stajemy się sportem człowiekiem. W sensie z wyglądu, no. Hollowing cały czas mamy wklejony. To jest tylko fashion. Nic więcej. No i patrzcie, minęło już dziesięć minut. Ja już wiem, że ten plik będzie zbyt duży, żebym mógł to gdzieś dalej zrobić progres. Um, więc wrócimy się na spokojnie. Bo jak mówię, ten następny odcinek raczej bossa żadnego nie będzie. Będzie właśnie taki backtracking lekki. Um, miałem się przejść po gaterze, nie zrobiłem tego, sorry. Żeby znaleźć, wiecie co, um, tą ostatnią pochodnię, bo gdzieś tam mi jedna musiała zostać. Um, z drugiej strony też nie chcę, wiecie, tam... Może na końcu tego odcinka, jak się już pożegnam, to spróbuję. Po prostu dokleję to, chociaż nie wiem, ile O B S będzie mógł trzymać. Trujący kamień. Generalnie można tutaj, tak zauważyłem, na tych y, trujący i krwawy, a na dole są takie, co dropią magiczny i ognisty. Chociaż wydaje mi się, że ogólnie wszystkie rodzaje kamienia można farmić w tej lokacji. Czekaj. Jestem pewien, że jak grałem magiem, to oni się nie zrespili. Ja to robiłem wczoraj. Na szczęście na dół nie musimy schodzić, więc tylko tego jednego. A, tylko że on mi będzie psuł solidnie wszystko. Prawdopodobnie dałoby radę zrobić to w ten sposób, że wszedłbym tam. W sensie do tym Milfanito. A i nie udało się. No i chuja widzisz, jak ci coś takiego na ekran jebnie, no. I wiecie, wyłączyć yy, grę na chwilę, no powinien stracić agro, tylko pytanie, jak blisko by do mnie podszedł w tym czasie. I nie widzisz go, co on tam sobie robi. Dobrze, że to, a nie... Yy, wiecie, yy, burza chaos, no właśnie. To mi zrobi, to byłoby gorzej. To jest w stanie mnie zone-shotować, no właśnie, jest. Byłem w tej grze tak dużo czasu. Nie da rady, no. Stoi dobrze, no na razie stoi dobrze. Że on tym spamuje. Niestety filar mi brakuje. No bo to mi nie powinno sięgnąć. Jakby to Milfanitę zabił, to byłoby bardzo źle. Raczej ciężko się o to postarać, tak mi się wydaje, dobra. Prawie nie weszło, okej, udało się w miarę go sprawnie zabić, chociaż chyba z minutę tak czy siak się z nim męczyłem, dobra. No nie schodzimy.
Who are you? And what do you want from us? Milfanito.
No, Milftony nie są raczej zbyt młode.
My name? Do you mean our name? We know nothing of the outside world. We sing eternally for those who bear death. We have been here forever.
We know nothing of the outside world. The little ones were born from the great, and the great dead one taught us song. We have sung ever since. This is what we were taught.
Ok.
We hear a song in the distance. You rescued a Milfanito who was taken from us.
No właśnie.
Take this. We Milfanito thank you.
Płomyk. No nie przyda się nam na, na tym etapie raczej.
Singing. Please accept these as a thank you. Do you seek, you poor thing? Take this. This is all that we can do.
Bo to już jest koniec, tak? Tak, dokładnie, już się powtarza.
This is.
Eee, teraz tak, ten płomień. Możemy się do niego pomodlić, aczkolwiek to nam nic nie da, dopóki nie będziemy w stu procentach hollowem i nasze życie nie spadnie do pięćdziesięciu procent i nie będziemy mieli żadnej kukiełki w ekwipunku. Jeśli takie warunki są spełnione, to ten płomień przywróci nam człowieczeństwo. Po prostu. Albo da kukiełkę? Nie wiem, <laughs> nigdy nie miałem takiej sytuacji, więc nie wiem. Ym, to w ogóle motylek jest, aczkolwiek go nie trzeba zabijać. No i co? Ym, trzynaście i pół minuty. Mógłbym teoretycznie podejść do następnego ogniska. Ym, myślę, że to zrobimy do następnego, jak najbardziej podejdziemy, aczkolwiek najpierw chciałem wrócić koniecznie do Majuli, żeby się <laughs> naprawić, bo przecież popsuli mi ekwipunek. Chociaż nie pokazuje mi chyba ikonki, że te buty mam popsute, a, a się popsuły, nie? Coś, coś było takiego jeszcze, że w tym grze siedziałem. Patrzcie. Nogawice występem możliwe, że one się automatycznie naprawiają. Dziwne, ale jeżeli coś takiego działa, nie wiem, może ten duchowy sprzęt ma jakąś taką specjalną właściwość, no to ciekawe. To się nigdy nie psuje. Nie wzmocnienie, tylko naprawa. No bo tylko to mam, a wydaje mi się, że dwa przedmioty miałem popsute. Hmm, czy my coś od ciebie chcemy tak naprawdę? Chyba nie. Łuk mogliśmy, moglibyśmy w sumie ulepszać i te grudki... Nie wiem, czy, czy przerobi się w końcu te claymory. Być może. Być może, nie wiem. Chciałem jak najwięcej pograć z samymi falkonami, żeby zobaczyć, jak to krwawienie po prostu się spisuje w praktyce. Ym, zręczność. Do poziomu brakuje. Dobra, to dzisiaj, tak jak mówię, bez progresu zlewelujemy sobie. W takim razie duszę yy, za chwilę.
To see light, however.
Może jakieś sobie wchłoniemy. No, dwa poziomy na pewno starczy. Dobra. To tu mam. No, nie tu, tylko tu. Yy, w siłę, żeby pod hawelki iść, co? Chyba tak.
Ale już potem w siłę. Yy, czy mam też dwa czyste kamienie, tak swoją drogą? Mm, aha, dobrze, patrzyłem tylko... Um, mam jeden czysty kamień, więc... A nie, to nie, nie czystego, ja potrzebuję innego. Yy, to potrzebuję, blady kamień, no to mam akurat dwa. Dobra, no to Magda w takim razie. Ja będę musiał sobie obliczyć dokładnie, jak to wygląda z tym krwawieniem, bo damage to na pewno wzrośnie. Też warto by wiedzieć w sumie o ile. Dobra, mm, no to sobie sprawdźmy w takim razie. Damage output to jest trzysta dwa. A build up krwawienia to będzie, no muszę niestety sam policzyć, trzysta pięćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt, dobrze liczę? Tak, chyba tak. trzysta sześćdziesiąt build upu na krwawienie. trzysta sześćdziesiąt i trzysta dwa. trzysta sześćdziesiąt i trzysta dwa. Blady kamień. Ok. trzysta czterdzieści osiem, a mam w sumie drugiego Falchiona, tutaj mogę sobie porównać w ten sposób, no dobra. Mm, no ten build-up jest drastycznie gorszy. Nie wiem, czy to no trzydzieści damage'a więcej. czterysta zręczności to jest skalacja teoretycznie na A. I to daje niedużo więcej tego damage'a. Nie, myślę, że zostaniemy mimo wszystko przy tym krwawieniu. Mam, mam czterdzieści tej e, zręczności i to dalej to krwawienie na A, przepraszam, to skalacja na A jest zbyt słaba, żeby to nadgonić. Więc myślę, że to nie ma sensu, chociaż mam to serum jedno chociaż. Ile ono dodaje build-upu? Wydaje mi się, że wszystkie te resiny dają po pięćdziesiąt. Zginęło w ogóle X D. No nie, nie wiem, nie sądzę, żeby to było. Dobra. siedemnaście minut. Hmm. Co, ja zrobię teraz cięcie. Pochodzę po gaterze i wznowię nagrywanie, jak znajdę um, pochodnie. I to będzie wtedy koniec odcinka. Także za chwilę się widzimy. Okej. Wydaje mi się, że znalazłem. Tutaj w ogóle były urny nierozbite ze znajdźką, grudka tytanitu. Jest i pochodnia. Wydaje mi się, że to jest ostatnia. Pytanie tylko, czy on, ten N P C się zrespi tutaj zaraz przy mnie, czy muszę podejść w to miejsce, w którym on się pojawia. Hmm. Jeśli zaraz nie pojawi, to wstrzymam nagrywanie, będę szukał pochodni dalej, ale w razie czego to na koniec pójdę jeszcze w miejsce, gdzie on mi się pojawił ostatnio, jak grałem magiem.
No i zobaczymy, czy tam się pojawi. Dlaczego to cały czas mam rękę jakby się program nagrywania cały czas otwarty i czekam. Dobra, na razie się nie pojawia, więc albo muszę podejść do tego konkretnego miejsca, czyli końcówki lokacji, albo, albo jeszcze jakiś ogień został zapalony, więc póki tutaj nie ginę i tak dalej, to ja sobie jeszcze pochodzę, a zobaczymy się, jakby znajdę kolejną pochodnię lub będzie invade. Okej, czyli to była ostatnia pochodnia, tylko trzeba podejść do tego miejsca. Hmm, gdzie on się respił? Chyba gdzieś na dole, nie? To jest mag, tylko problem polega... O właśnie, on idzie na górę. E, to my z tego skorzystamy, że on idzie do nas na górę. Walczymy z nim na górze, bo na dole jest mnóstwo właśnie tych e, hollowów. I skoro on idzie do nas na górę, no to lepiej będzie nam na górze z nim walczyć oczywiście. Z którym... Dobra, tą tutaj drabiną on wchodzi. Zniszczmy, że nam nie przeszkadzało na pewno. Dobra. No i lecimy. No, to jest mag, więc większych problemów nie powinien. On przynajmniej ostatnio był magiem, teraz... O, dobra, już miałem narzekać, że nie czaruję, ale czaruję. Hmm, tu jest mnóstwo dziur, więc to nie jest też najlepsza, najlepsze miejsce do walki z nim, ale myślę, że lepszego na razie sobie nie wymyślimy. Problem on jakiś wielki nie jest, widzę, że odporność na magię całkiem spore. Hmm, drop spadł na dół. No cóż, musimy się po niego przejść, to jest pewne. Ja jednak wziął pochodnie, żeby to nieco coś tu było widoczne w ogóle. Oby to spadło w taki sposób, że ja to będę mógł zebrać, bo jeżeli nie spadnie w taki sposób, no to nie będę mógł tego zebrać, no ma to chyba sens. A bardzo chcę to zebrać, bo tam jest hełmik, tak naprawdę po który się tutaj fatygowałem. Okej, to spadło tak, że raczej będę mógł to zebrać. Follow jeden jeszcze. No zaskoczyć tutaj raczej nie mogę, chociaż... O, drabina, czy ona schodzi na sam dół? Nie pamiętam. Być może. Pytanie, czy jakiś holo już po niej nie wchodzi? Nie, nie wchodzą, dobra. E, no właśnie, tylko oni mają te bronie zaklęte od y, mroku, więc biją kuriozalny damage. Dobra, co nas interesuje? No właśnie, ten strój. No, całkiem fajnie nawet wygląda. Ale głównie interesuje nas hełm, który zaraz wam pokażę, tylko wybiję tutaj tych frajerów. Leps cały. Tutaj możemy, a, ich się znajdźki pozbierać jeszcze na spokojnie, te wszystkie pochodnie, o, przepaski jakieś. Ich mam tyle, że niepotrzebne mi są. Yy, dobra, myślę, że to są wszyscy. No, no właśnie.
Część z nich się poagrowała wcześniej, po drabiny wchodziła, więc mogą z opóźnieniem przechodzić. Dobra. Gdzie ten hełm jest? O, to jest to. Woal Czarnej Wiedźmy. Zobaczcie, resist na klątwy tysiąc. To się równa z niewrażliwością. Nie wiem, czy jakbyśmy inne statystyki dali sobie na tysiąc, raczej nie. To też byśmy mieli niewrażliwość. Czy na pewno jakbyśmy mieli fizyczne na tysiąc, to nie mielibyśmy niewrażliwości na fizyczne, bo da się to zrobić to bardzo prosto, zakładając hawelki plus pierścienie odpowiednie. Spokojnie z półtora tysiąca obrony da się wyciągnąć, więc fizyczny tak nie działa. A z innymi? Nie mam pojęcia, nie próbowałem, nie wiem, czy się da inne na tysiąc podnieść tak naprawdę. Tu na pewno klątwy jesteśmy całkowicie niewrażliwi po założeniu tego hełmu, więc tak, jeden z ostatnich bossów bije nas klątwami, więc przynajmniej nie będzie nam nakładał, będzie nam niwelował naszego człowieczeństwa. Dobra, wróćmy sobie może kostką i zakończymy już w tym ognisku, mm, którym się zrespię, czyli tu w rynsztoku. Następnym pójdziemy nieco dalej już z odcinkami, w sensie w lokacji, ale bossa, no nie, nie wiem, czy zdążę też dojść do bossa. Dosyć problematyczna lokacja jak na moje. Mm. Magiem całkiem przyjemnie się przechodziło, chociaż tak zginąłem z dwa trzy razy tam. Więc, więc nie, więc jakoś tam nie sądzę, żeby boss był w kolejnym odcinku, jeśli zamierzam go zrobić też takiego mniej więcej dwudziestominutowego. Także no, to na tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć.